Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Owo Assassin, a to jest kolejny odcinek z serii Let's Play Sąsiedzi z Piekła Rodem. Tym razem odcinek Telemaniak. I muzyka się skończyła, czy mi się wydaje? Nie, muzyka jest. Tak więc lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy z tematem. Oto nasz Woody staje się tutaj przewodnim tematem. O, mogę obracać tutaj już teraz. Odcinek Telemaniak. Komoda. Najpierw to. Potem papier toaletowy. O ile dobrze wiem, i szafka medyczna. Papierem toaletowym możemy zatkać tylko srocz, tak więc... Proszę. Co on robi? Tu żłopa piwo oglądając telewizję, czyli to będziemy musieli... Ok. A tutaj bierze piwo. Pewnie lodówka będzie jajko dawała, tak więc... Bierze piwo i wraca przed telewizor. Spoko, szanuję to. Tak więc jak robimy? Okej. Najpierw... Niech tu będzie jego ostatnie miejsce, czyli załóżmy, że bierze piwo, idzie tu, żyga. Okej. Kminie, czyli... Podłóżmy mu szybko tutaj jajko i piwo przeczyszczające zróbmy, żeby było. A następnie pędźmy tam dalej. Dobra, jest. Podejdźmy tu pod drzwi i przygotujmy się. Piłę można w sumie z fotelem raczej, bo telewizora chyba nie przepiłujemy. Byleby zyskać na czasie. Byleby zyskać na czasie teraz naprawdę. To jest dla mnie mega, mega, mega ważne. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oh fuck. Fastball. Fuksem. Nie no, w sumie to i tak by nie wyszło. O. Fotelem się rozgindał. W sumie nie spienił się aż tak bardzo. Wow, współczuję. Z jednej strony usta zatyka, a z drugiej tyłek, żeby mu raz, że nie poleciało, a dwa, że... Ło, fu. Wsiadł na to. Nieprzyjemnie. Ale zadowolony.
Wow. Okej. Antena rozwalona. Ja się zdążę może jeszcze w szafie schować. I siedzimy tu do końca odcinka. A teraz gdzie on idzie? On idzie piwo przeczyszczające swoje poprawić. Aha, i na tej tablicy po lewej stronie, tutaj w tym miejscu, tu po lewej, będę pisać tylko cele, które chcę zrobić, czyli przeczyścić piwo czy coś takiego. Tak więc nie będę już pisać przywitać się i tak dalej, a jest zbędne. Nie chciałem wam zostawiać po prostu czarnego takiego pasku po boku. Wiecie, o co chodzi. O, znowu się spienił z tą anteną. Wow, jest 100%. Szacunek. Szacunek, ludzie, szacunek. Urodzinowe przyjęcie będzie następnym razem. To by było na tyle i bye bye. Pa pa.